Dzień dobry, dzień dobry. W ten wtorkowy, piękny poranek rozpoczynamy już drugi w tym tygodniu i w miesiącu hikarowy trójpak. Szerokie przysiady na początek, 16 powtórzeń dzisiaj znowu. Nie ma co zwlekać. Zaczynamy. Ich, ni, san, shi, go, rok, sich, hacz, k, dż, ich, ni, san, shi, go, rok. Pięknie, rozluźnij nogi. Pierwsze zadanie za nami. Jeszcze dwa zadania na nogi. Wąsko, nogi razem złączone i zaczynamy wąski przysiad. Gotowi? Działamy. Ich, ni, san, shi, go, rok, sich, hacz, k, dż, ich, ni, san, shi, go, rok. Jest rewelacja. Pięknie, pięknie, pięknie. Rozluźnij mięśnie nóg. I przed nami trzecie zadanie. Przeskoki wykroku. Uwaga. Jedna noga do przodu. Nisko schodzimy i przeskakujemy. Ich, ni, san, shi, go, rok, sich, hacz, k, dż, ich, ni, san, shi, go, rok. Jest. Brawo, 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 brawo. Nogi za nami, nogi poćwiczone. Możemy przechodzić do podporów. Rozgrzej barki do przodu, do tyłu. Klatkę piersiową. O, jeszcze ramionka, jeszcze, jeszcze, klatka piersiowa i zapraszam do podporu. Klasyczna pompka, szerokość barków. Mocno pracujemy, ciało spięte i jedziemy. 16 powtórzeń. Ich, ni, san, shi, go, rok, sich, hacz, k, dż, ich, ni, san, shi, go, rok.
Brawo. Pierwsze zadanie za nami. Szykujemy się do drugiego. Chwila relaksu. Otwórz klatkę piersiową, głowa, napinaj mięśnie szyi, staraj się być zrelaksowany. Uwaga, wąska pompka. Dłonie złączone, dłonie razem. Mocno pracuje. Pracują łopatki, pracuje klatka piersiowa, pracuje triceps. Jesteście gotowi? Ustawiamy dłonie razem, wąsko, blisko przy sobie, centrum napięte. Jedziemy. I 3, ni, san, shi, go, rok, sicz, hacz, k, dż, ich, ni, san, shi, go, rok. Pięknie. Kolejne zadanie za nami. Zrelaksuj ciało, spokój oddech. Trzecie zadanie będzie na przedramionach, jedziemy na łokcie i z napiętym centrum ciała, z napiętą sylwetką. Raz prawa, raz lewa noga będzie wędrowała do góry, utrzymując cały czas stabilizację i mocne centrum ciała. Jesteście gotowi? Trzecie zadanie w podporze. Czas zacząć. Centrum, sylwetka. Jedziemy. Icz. Ni. San. Shi. Go. Rok. Sicz. Hacz. K. Dż. Ich. Ni. San. Shi. Go. Rok. Brawo. Pięknie. Ćwiczenia w podporach za nami. Trzecia faza przed nami. Mięśnie brzucha. Zaczynamy dzisiaj od spięć mięśni brzucha. Ze stopami w górze, kąt prosty, ręce za głową i spięcia mięśni brzucha. 16 powtórzeń. Startujemy. Icz. Ni. San. Kontroluj oddech. Shi. Go. Rok. Sicz. Hacz. K. Dż. Ich. Ni. San. Shi. Go. Pięknie. Rok. Super. Mamy to. A nie ma to jak praca mięśni brzucha. Można je lubić, można nie lubić, ale Jednak są istotne dla karateki, dla sportowca. Mocne centrum to jest podstawa. Uwaga, rozwijamy to ćwiczenie. Teraz będziemy dodatkowo prostować i uginać nogi. Idź, dołącz. Działamy. Ni. San. Shi. Go. Rok. Sicz. Hacz. Q. Dż. Ich. Ni. San. Shi. Go. Rok. Jest. Mamy to. Ściągnij mięśnie brzucha. Przygotujmy się do ostatniego zadania. W siadzie będziemy przenosić nogi, które są złączone z prawej na lewą stronę łukiem, półkolem. Gotowi? Staraj się nie kłaść stóp, pięt i zaczynamy ostatnie zadanie w trójpaku. Jedziemy. Idź. Ni. San. Shi. Go. Rok. Sicz. Hacz. Q. Dż. Ich. Ni. San. Shi. Go. Rok jest za nami. Wtorkowy trójpak. Systematyczność, jeszcze się rozciągnij. Mocne plecy, brzuch. Systematyczność to jest coś, co pozwala nam wyrobić niesamowity nawyk. Rozciągnij mocno kręgosłup, prawa ręka, lewa noga i na zmianę. Nawyk, nawyk, coś, co pozwala nam naprawdę wznieść się na wyżyny, na wyższy poziom. A o to chodzi. Krok po kroku starajmy się rozwijać. Dziękujemy serdecznie za dzisiejszy trójpak OS. Widzimy się jutro. Zwiększamy intensywność, zwiększamy ilość powtórzeń. Do zobaczenia. Trzymajcie się.